Pierwszym tematem cyklu o możliwych powodach bezpłodności
A meddőség lehetséges okai videósorozat első témája a méhnyálkahártya és a petevezetékeket érintő elváltozások, ugyanis akinek méhnyálkahártya vagy petevezeték külön programja, elváltozása van, az könnyen megkaphatja a meddőség diagnózist.
są zmiany dotykające jajowodów i błony śluzowej macicy. Osoby ze zmianami, czyli specjalnymi programami jajowodów lub błony śluzowej macicy, mogą w prosty sposób otrzymać diagnozę o bezpłodności. Obszary te czy też narządy
Ezek a területek, ezek a szervek a belső csíralemezből fejlődtek ki, melyet az agytörzs vezérel, és ebből már tudjuk, hogy ezek falatkonfliktusokra reagálnak, méghozzá egy nemi falatkonfliktusra, egy nemi mocskosság, egy nemi disznósági konfliktusra reagálnak.
rozwinęły się z wewnętrznego listka zarodkowego zarządzanego przez pień mózgu, stąd wiadomo, że reagują na konflikt Kensa. A konkretnie na płciowy konflikt Kensa. Czyli reaguje na konflikt plugastwa czy konflikt świństwa płciowego. Opis błony śluzowej macicy i jajowodów znajduje się na tej samej stronie atlasu organów, natomiast jest delikatna różnica między zawartością uczuciową dotykających je konfliktów.
A szervatlaszban egy lapon van említve a méhnyálkahártya és a petevezeték, viszont egy árnyalatnyi különbség van az érzettartalomban, ezért én most icipicit szét fogom szedni.
Dlatego rozdzielę je odrobinę. Zatem konfliktem błony śluzowej macicy
Tehát a méhnyálkahártya konfliktusa egy férfi és nő közötti mocskossági, nemi disznósági konfliktus.
jest zachodzący między mężczyzną a kobietą konflikt plugastwa czy świństwa płciowego. Na przykład, jeżeli krzywdzi i zasmuca mnie mój partner, po którym bym się tego nie spodziewała.
Például, hogyha bánt, sérteget a párom, akitől ezt nem vártam volna, hogy pont ő, akivel nemileg is együtt vagyok, pont ő vagy éppenséggel megver.
Akurat on, choć jestem z nim w relacji płciowej, zdarza się, że mnie bije. To jest to już zachodzący między mężczyzną a kobietą konflikt plugastwa płciowego, który jeżeli uderzy, to w jego aktywnym okresie
Ez már egy férfi és nő közötti mocskossági konfliktus, ami ha becsapódik, akkor ugye a konfliktus aktív szakaszban a méhnyálkahártya megvastagodik, ebből még nem sokat érzünk, nem szokták észrevenni, nem szokták diagnosztizálni, viszont a helyreállításban ez a megvastagodott méhnyálkahártya gombák segítségével elsajtosodik, és kétféleképpen tud távozni a testünkből.
błona śluzowa macicy ulegnie pogrubieniu. Niewiele z tego odczuwamy, raczej tego nie zauważamy ani nie diagnozujemy. Natomiast podczas okresu naprawczego ta pogrubiona błona śluzowa macicy ulega serowaceniu przy pomocy grzybów i może zostać usunięta z naszego ciała na dwa sposoby. Zawsze stanie się to przez pochwę.
Mindenképpen hüvely úton fog távozni, viszont az egyik lehetőség, hogy egy erősebb menstruáció kíséretében kitisztul szépen ez a terület, ha pedig ez valamilyen okból kifolyólag nem tud megtörténni, vagy akár változókor után történik meg ez a konfliktus, akkor, ahogy a gombák elsajtosítják ezeket a megvastagodott méhnyálkahártyákat, és ahogy leválnak, lebomlanak, és ahogy elsajtosodnak, úgy egy fehér folyás kíséretében fognak távozni a hüvelyből.
Natomiast jedną z możliwości jest oczyszczenie przy pomocy intensywniejszej, bardziej obfitej menstruacji. Natomiast jeżeli z jakiegoś powodu nie jest to możliwe, lub chociażby konflikt ma miejsce po okresie przekwitania, to kiedy grzyby doprowadzą do serowacenia wspomniane warstwy pogrubionej błony śluzowej, zaczną się one oddzielać i rozpadać, po czym zostaną usunięte przez pochwę w postaci upławów.
És akkor kapjuk meg azt a diagnózist, hogy gombás fertőzésünk van, vagy gennyes, túrós fehér folyásunk.
Otrzymujemy wówczas diagnozę o zakażeniu grzybami czy o ropnych upławach. Tak naprawdę to nie zakażenie, ale praca wykonywana przez grzyby podczas okresu naprawczego.
Igazából ez nem fertőz, hanem a helyreállításban történik a gombák segítségével ez a munka, és ezt gondolják az orvosok és nagyon sok ember, hogy fertőző, de nem fertőző, csak éppen dolgoznak a mikroorganizmusok.
Lekarze i wielu ludzi uważa to za zakażenie. Nie jest to jednak zakażenie. Mikroorganizmy po prostu wykonują swoją pracę. Jeżeli dotknięty zostanie jajowód, to tam również chodzi o zachodzący między mężczyzną a kobietą konflikt plugastwa płciowego.
Ha a petevezeték az érintett, akkor ott szintén egy férfi-nő közötti mocskossági konfliktus van, annyi különbséggel, hogy itt egy gyermek fejlődésére vonatkozik ez a nemi disznóság, mocskosság.
Z taką różnicą, że to płciowe świństwo lub plugastwo ma związek z rozwojem dziecka. Na przykład jeżeli każdego dnia słyszę, że sąsiad krzywdzi swoje dziecko,
Például, hogyha minden nap hallom, hogy a szomszéd Férfi bántalmazza gyerekét, akár veri, vagy szexuálisan molesztálja, akkor már megélem azt, hogy az ellenkező nemmel kapcsolatos ez a nemi disznóság, mocskosság, és egy gyermek fejlődésére vonatkozik.
Chociażby bijąc je lub molestując seksualnie. Przeżywam wówczas jako świństwo czy plugastwo ze strony przeciwnej płci związane z rozwojem jakiegoś dziecka.
Hiszen sajnálom azt a gyereket, hogy mi lesz belőle, hogy fog lelkileg, testileg, szellemileg fejlődni, és mégsem tehetek semmit, nem szólhatok bele ebbe a dologba, viszont megérint.
Żałuję wszak tego dziecka, co z niego będzie. Jaki będzie jego fizyczny, psychiczny i duchowy rozwój. Mimo to nic nie mogę zrobić, nie mogę się wtrącić, choć bardzo mnie ta sytuacja dotyka. W aktywnym okresie konfliktu jajowód ulega pogrubieniu, co może prowadzić nawet do jego niedrożności.
Konfliktus aktív szakaszban a pete vezeték megvastagodik, és akár el is záródhat.
W takim przypadku nie może dojść do zapłodnienia, ponieważ plemnik i komórka jajowa nie są w stanie się spotkać.
Ilyenkor nem tud megtörténni a megtermékenyülés, ugye, mert nem tud találkozni a hímivarsejt és a petesejt.
Może też zdarzyć się, że spotkają się w jajowodzie i dojdzie do zapłodnienia.
Viszont az is előfordulhat, hogy találkoznak, megtörténik a megtermékenyülés, viszont az elzáródás miatt, tehát ha utána történik meg az elzáródás a megtermékenyítés után, akkor nem tud ez a megtermékenyített petesejt tovább haladni, és be fog ágyazódni itt az elzáródott területbe, és ezt hívják méhen kívüli terhességnek.
Ale z powodu niedrożności jajowodu, która wystąpi już po zapłodnieniu, zarodek nie może przedostać się do macicy i zagnieździ się w miejscu wystąpienia niedrożności. Zjawisko to nazywane jest ciążą pozamaciczną. Niestety embrion nie jest w stanie rozwinąć się w tym miejscu.
Sajnos itt ezen a területen nem tud kifejlődni ez az embrió, és mindenképpen műtéti beavatkozás szükséges.
I w każdym przypadku niezbędny jest zabieg chirurgiczny. Dobrą stroną medalu jest fakt, że medycyna jest dzisiaj w stanie uratować w ten sposób życie kobiety.
Viszont a rosszban a jó, hogy hála az orvostudománynak manapság már a nők élete ezáltal megmenthető, a nők túlélik, hiszen régen ebbe belehaltak, most meg elég az is sajnos, hogy az embrió nem tud kifejlődni, viszont az édesanyja életét meg tudják menteni, és legközelebb ki tud hordani egy újabb várandóságot, meg tud termékenyülni.
Kobiety przeżywają, chociaż dawniej niestety umierały. Dziś przykrą konsekwencją jest jedynie śmierć nie mogącego się rozwinąć embrionu, natomiast życie mamy zostaje uratowane, która następnym razem ma szansę na zapłodnienie i donoszenie ciąży. Po rozwiązaniu konfliktu podczas okresu naprawczego, ten pogrubiony i niedrożny obszar ulega rozkładowi w procesie serowacenia również przy współudziale grzybów.
Megoldás után a helyreállításban szintén a gombák segítségével ez a megvastagodott, elzáródott terület elbontásra kerül, elsajtosodik, és ugyanúgy, mint a méhnyálkahártyánál, vagy egy erősebb menstruációval kitisztul, kiürül, vagy pedig hüvelyfolyás, fehér folyás formájában fog távozni ez a megvastagodott nyálkahártya.
Tak samo jak w przypadku błony śluzowej macicy, oczyszcza się przy pomocy intensywniejszej menstruacji. Albo ta pogrubiona błona śluzowa zostaje usunięta przez pochwę w postaci białych upławów. W przypadku jajowodów bezpłodność spowodowana jest ich niedrożnością.
Míg a petevezetéknél az elzáródás okozza a meddőséget, addig a méhnyálkahártyánál az, hogy a méhnyálkahártya is bizonyos hormonokat szintetizál, tehát hormonális változások történnek, és ezért nem tud megtörténni a megtermékenyülés.
Natomiast kiedy chodzi o błonę śluzową macicy, jako że syntetyzuje ona pewne hormony, kiedy ulega pogrubieniu, powoduje zmiany hormonalne. I to one uniemożliwiają zapłodnienie. Wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy, że przy zmianach jajowodów lub błony śluzowej macicy może dojść do bezpłodności.
Sok nőnek eszébe sem jut, hogy a méhnyálkahártya, illetve a petevezeték elváltozásnál meddőség lehet, csak azt veszik észre, hogy van egy elváltozásuk, és nem gondolják azt, hogy ez okozhatja a meddőségüket.
Zauważają tylko samą zmianę. Nie przypuszczają, że to ona powoduje u nich bezpłodność. Jeżeli uświadomimy sobie, że to przez to możemy stać się tymczasowo bezpłodne,
Ha tudatosítjuk magunkban, hogy emiatt lehet átmenetileg meddővé válni, akkor könnyebb ezt az időszakot átvészelni, hiszen tudjuk azt, hogy ez egy átmeneti, ha kifuttatjuk ezt a külön programot, ha helyre jövünk, ha a szervezet helyreállította magát, akkor a meddőség is meg fog szűnni, és meg tud történni a megtermékenyülés, és lehet babánk.
to łatwiej możemy przetrzymać i przejść ten okres. Wiemy bowiem, że jest to przejściowy stan. I jeżeli pozwolimy specjalnemu programowi dobiec końca, wrócimy do siebie, a nasz organizm się zregeneruje, to bezpłodność również ustąpi i będzie mogło dojść do zapłodnienia, a my będziemy mogły mieć dziecko.